Oto 10 ciekawostek na temat depresji. 1. Depresja jest jednym z najczęstszych zaburzeń psychicznych na świecie, dotykającym około 264 milionów ludzi. 2. Depresja może prowadzić do pogorszenia jakości życia i zwiększenia ryzyka chorób fizycznych, takich jak choroby serca i cukrzycy. 3. Depresja może mieć różne przyczyny, takie jak genetyka, stres, brak snu, niedobór witamin i minerałów, choroby fizyczne i choroby przewlekłe. 4. Depresja może objawiać się różnymi objawami, w tym utratą zainteresowań, zmęczeniem, brakiem energii, zmianami w apetycie i snu, a także myślami samobójczymi. 5. Depresja jest uleczalna, a leczenie może obejmować terapię behawioralną, leki antydepresyjne, a także zmiany stylu życia, takie jak dieta i ćwiczenia fizyczne. 6. Depresja jest częstsza u kobiet niż u mężczyzn, ale może dotknąć osoby w każdym wieku i płci. 7. Depresja może prowadzić do izolacji społecznej i trudności w relacjach z innymi ludźmi. 8. Osoby z depresją mogą doświadczać trudności w podejmowaniu decyzji i w skupianiu uwagi. 9. Depresja może wpłynąć na zdolność osoby do wykonywania pracy i codziennych obowiązków, co może prowadzić do problemów finansowych i społecznych. 10. Depresja może mieć wpływ na cały organizm, a osoby z depresją mogą mieć zwiększone ryzyko chorób fizycznych, takich jak choroby serca, choroby układu pokarmowego i choroby autoimmunologiczne.